Hej Anony! Mam wam do opowiedzenia pewną historię. Moją historię. Historię, która mnie ukształtowała. Bardziej biografię niż pastę. Urodziłem się pod koniec lat osiemdziesiątych w pomniejszej austriackiej miejscowości Gmunden. Ogólnie to spoko miasto, sporo ciekawych rzeczy, poczynając od wchuj starego zamku, kończąc na wchuj stromej i starej linii tramwajowej. Przestępczość mieszcząca się lekko poniżej średniej krajowej, więc profit na start. Moje narodziny przeszły dość gładko, trochę skurczów, wchuj pchania, jeszcze więcej darcia mordy, przekleństw, w tym kurwowania, ale po niemiecku. Ja oczywiście żółty jak morda papaja, bo żółtaczka. Dwa dni obserwacji i badań. Zdrowy. Dziewięć punktów w jakiejś dupianej medycznej skali. Wychodzę i wreszcie witam mój nowy dom. Moje narodziny wywołały spore poruszenie wśród najbliższych. Zaraz po przekroczeniu progu gromkie wiwaty. Większość gości gratuluje mym starym pierwszego dziecka. Wszędzie prezenty, alko, mnóstwo germańskich wurstów, sushi, wódka i ogórki. Matka Polka, ojciec Japoniec, spora część to Niemcy i wujek Rosjanin. Więc dość nietypowe połączenie. Wszyscy byli bardzo radośni, tylko wuj był jakiś dziwny, zamyślony czy... W sumie to mniejsza z tym. Mija trochę czasu, tak dokładnie to rok. W międzyczasie przeprowadzamy się z pewnych <clears throat> powodów do biedackiego Lubina. Nie Anon, nie Lublina, tylko Lubina. By the way, stamtąd pochodzi mamę. Okres srania w pieluchę kończy się, a ja zostaję wysłany do pierwszej instytucji mającej ukształtować przyszłego, wzorowego obywatela. Rodzice zaciągają mnie do słynnego wtedy w całym mieście przedszkola Miedziane Żuczki. Dobre obiadki i fajny plac zabaw sprawiają, że ten okres mija mi wyjątkowo przyjemnie. Mamo, to miłe. No i jeszcze zajmująca się nami młoda, pieniężna lożka. Więc profit, którego nie byłem wtedy świadom. W sumie to nie ma co opisywać. Zabawa, darcie mordy, trochę płaczu. Raz tylko zdarzyła się większa inba. Mianowicie mały Antoś, mój kolega, dostał w mordę drewnianą deską od Marysi. Przez dwa miesiące nie przychodził. Połowa klasy myślała, że nie żyje. Ja również. Ale przeżył. Parę lat później dowiedziałem się, że miał guza mózgu wielkości mango. Wycięli go, no w sensie guza, co nie? W związku z tym kolejny dowód na korzyść legalizacji marychy jest. Mijają kolejne lata. W międzyczasie mama umiera. Smutna żaba J P G. W wieku siedmiu lat tatę wysyła mnie do podstawówki, bym mógł kontynuować kształcenie na przykładnego obywatela. W moim pierwszym miejscem kaźni jest katolicka szkoła imienia Dominika Savio pod patronatem cesarza dynastii Papa.
Nie jest tak źle. Mam spoko paczkę kumpli, typowo grubas, Seba i zwykły Anon, taki jak ja. Niski poziom patologii i mój ojciec sprawiają, że przez większość lat jestem najlepszy w szkole, jeśli chodzi o przedmioty ścisłe. Matma i fizyka sześć, reszta cztery i pięć. Pod koniec nauki w tym przybytku mam też szóstkę z biologii i chemii. Nie znaczy to, że nie wiodłem życia towarzyskiego. Co to, to nie, kochani. Wspólne wypady, granie i różnorakie rozrywki były na porządku dziennym. Wtedy też poznałem mój nadzwyczajny talent aktorski. Co prawda śpiew miałem chujowy, ale to nie przeszkadzało. Wielokrotnie udawało mi się przebrać za nieśmiałą dziewczynkę i niepostrzeżenie podglądać koleżanki wewnątrz damskiej szatni. iks de, dalej nie wierzę, że to się udawało. Raz zostałem prawie przyłapany, nie wiem jak, ale udało mi się wymigać tym, że y, jestem z innej szkoły i przyszłam zobaczyć, jak wygląda budynek, ludzie i tak dalej I że poszukuję Jezusa w mym sercu. X kurwa D. Koniec roku szkolnego. Jej, wakacje. Trzy kropki. Po wakacjach smutna żaba J P G. Dyplom absolwenta w łapę, no i trzeba iść dalej. Jako że postanowiłem iść w ślady ojca, zacząłem interesować się fizycznym aspektem chemii. Kolejne cztery lata postanowiłem spędzić w trzecim liceum imienia Jana Pawła drugiego. Pod kremówkowym sztandarem kontynuowałem naukę na profilu Fizchem. Kumpli co prawda nie miałem, ponownie smutna żaba, ale tym razem kropka gif. Lecz nie przeszkadzało mi to w rozwijaniu iks de talentu aktorskiego. Maj dwa tysiące szóstego. Moja stara koleżanka z podstawówki Zuza udaje się w odwiedziny do swojej poprzedniej szkoły. Pewnie tak większość do dziś myśli. <laughs> Postanowiłem wystawić wtedy swój talent aktorski na próbę. Godziny ćwiczeń i stalkowania Zuzi opłaciły się. Potrafiłem bez problemu skopiować jeden do jeden jej zachowanie, mowę i wygląd. Tak przygotowany weszłam do starej budy. Podeszłam do siostry dyrektorki, przyjebałem jej z liścia, krzycząc, że Jezus to homonikenizowana kurwa w sandałach i Jan Paweł drugi gwałcił małe dzieci. Następnie zesrałem się w holu, ponieważ wczorajszy kebab, no i w sumie czemu nie? I tak nie ogarnął, że to ja. Zaraz po tym uciekłem, wykrzykując nazistowskie hasła w biegu. Z pewnych anonikowych źródeł dowiedziałem się, że przez następne dwa i pół roku Zuza miała ciągłą inbę o jej incydent. Profit w chuj. Miesiąc po tym śpiewająco zdałem maturę. Fizyka, matma, chemia, sto procent podstawa, jak i rozszerzony. osiemnaście lat mocno, więc z tej okazji ostra libacja w domu z udziałem moim, rodziny i alkoholu. Przyjechało bardzo dużo ludzi, głównie z Austrii i Niemiec. Nawet niewidziany przeze mnie od osiemnastu lat wujek Dimitri także się zjawił. Ponownie pomimo wszechobecnych trunków, głównie wódki, piwa i japońskiej sake, wujo wciąż był smutny i zamyślony. Postanowiłem więc podejść i zapytać, co się dzieje. Heja wujo, co jest? Ten w odpowiedzi złapał mnie za krocze i miętoląc przez spodnie mojego mini bonera zaciągnął mnie do pokoju obok. Co ty kurwa robisz? Zapytałem. Tomasz, towarzyszu, słuchajcie.
Przed laty pewna rosyjska wróżka przepowiedziała mi coś, co Dimitrija bardzo poruszało, powiedział spokojnym tonem. Ale co? Odrzekłem. Przepowiedziała mi, że odjebiesz coś, co zmieni całość światu. Tomasz, błagam, zrób wszystko, by to, co zrobisz, nie zmieniło światu na gorsze. Zaklinam cię, towarzyszu, na matuszko Rosję, nie spierdol tego, powiedział ze łzami w oczach. Ale dlaczego niby miałbym coś spierdolić? Zapytałem z wyrzutem jak stąd do Radomia. Bo wróżka mówiła, że jesteście, Tomasz, zjebani. Zanim cokolwiek zdołałem powiedzieć, ten już wsadzał mi chuja w dupę. Udało mi się wyrwać, zanim doszedł. Postanowiłem nic nie mówić tacie, że zostałem w sześćdziesięciu sześciu przecinek sześć procent zgwałcony przez wuja, bo wtedy musiałby popełnić rytualne sudoku, aby odkupić honor rodziny, czego bardzo nie chciałem. Reszta imprezy przeszła normalnie. Wszyscy najebani w cztery dupy, tylko paradoksalnie nie wujcio Dimitri, jedyny Rosjanin, którego znam i który nie pije. Niesamowity okaz. Ech. Nazajutrz. No dobra, nie nazajutrz, bo byłem zbyt najebany. Pięć dni później. Kolejny krok, studia. Kierunek fizyka jądrowa oczywiście. Gdzie? No jak to gdzie w... <clears throat> A nie, jednak w Japonii. Musieliśmy się niestety na chwilę przeprowadzić, bo taty musiał pozałatwiać pewne sprawy. Sprawy honoru i śmierci, jak to on nazwał. Japonia spoko kraj, najnowsze technologie mają, sushi mają, animu mają i te jebane zboczone teleturnieje. A nony kurwa, nigdy nie włączajcie tam telewizora po dwudziestej trzeciej, no chyba że chcecie zobaczyć zawody mężczyzn w dochodzeniu na czas poprzez ręczny rozruch pompy. Ale okej, żale na bok. No cóż, piwnica mocno, ale chuj z tym, bo jestem jebanym geniuszem, jeśli chodzi o fizykę jądrową. Zapewne wielu z was nie ma zielonego pojęcia o fizyce jądrowej i wasze wiadomości kończą się na tym, że jądro atomowe, proton, neutron i elektron, uran, rozszczepienie, wielkie bum lub prąd. Od razu uprzedzę, że nie, nie buduję i nie będę budować bomby atomowej. No, jak na razie. Wszystko może się przecież <laughs> zdarzyć. <laughs> Anyway, raz, powtarzam, raz udałem się na imprezę z moimi japońskimi przyjaciółmi. Skończyło się na tym, że najebany japońską sakę wyruchałem gościa w przebraniu kobiety lisa i psa sąsiadów. Kac przez następne trzy dni, jakim kurwa cudem się to nie wydało, to ja nie. Mimo to w ogólnym rozrachunku moje życie było dość fajne, a jeszcze lepsze miało stać się później, a przynajmniej tak myślałem. Rok dwa tysiące jedenasty, rok, w którym przepowiednia wuja miała zacząć się spełniać, a moje życie i życie milionów ludzi, ale głównie moje, miało się diametralnie zmienić. Idzie mi tak zaje kurwa biście, że dzięki moim dokonaniom na uczelni i kontaktom ojca zostaję zatrudniony jako stażysta w elektrowni atomowej, w reaktorze Fukushima numer jeden. Do moich zadań należały takie pierdoły jak latanie z jakimiś kablami, przynoszenie wyżej postawionym pracownikom i szefom kawy, no i jeszcze kontrolowanie przebiegu reakcji rozszczepiania poprzez odpowiednie ustawienie prętów paliwowych, żeby to wszystko nie jebło.
Szybko awansuję. Jestem najmłodszym starszym stażystą reaktora Fukushima jeden. No dobra, może to nie jest jakiś wielki przeskok, ale przynajmniej jest ten jeden koleś pode mną w hierarchii, na którego mogę się bezkarnie drzeć. Tato jest dumny. Reszta mojej rodziny także. Kurwa, anony robię w elektrowni atomowej. Zarobki przekraczają osiem tysięcy jenów miesięcznie. Profit, że ja jebie. Reaktor też jebie. Trzy miesiące po moim zatrudnieniu w wybrzeży Japonii uderza pierdolone tsunami. Reaktor zostaje uszkodzony i rozpoczyna się stopienie rdzenia. Zostaje rozporządzona ewakuacja w promieniu dwóch kilometrów. Niższy stażysta, na którego darłem mordę trzydzieści minut temu, zesrał się na podłogę pierdoląc tak niezrozumiale, że nawet rodowity Japończyk by go nie zrozumiał. Wtedy też rozpoczęła się narada, tudzież kłótnia między szefem a pracownikami. Co robimy? Nie wiemy! Jak to kurwa nie wiecie? Nie uczyli nas! Przepraszam, co do chuja? Wtedy też, jako że jestem zjebany, przerwałem, a co gdyby wejść do środka, sprawdzić co się stało i otworzyć śluzy z wodą ręcznie? O kurwancka, Tomas, jesteś pierdolonym geniuszem, polejcie mu sakę. iks de, tylko kto pójdzie? Cisza. Wszystkie oczy oczywiście na mnie, no bo na kogo innego. No dobra, mogły iść na tego obsranego kolesia w kącie, ale on niestety był niedyspozycyjny. Tomas, kurwa, błagamy cię, jednogłośnie zapytali, klęcząc na podłodze. Nawet szef wszystkich szefów, zwany wszechojcem, klękał mi u stóp. Beka w chuj, no niech będzie, co mam do stracenia, X do chuja pana, ja nie chcę umrzeć, D. Odpowiedziałem z gigantyczną dozą sarkazmu. Carpe diem. No to sru. Otwarłem pierwsze ołowiane drzwi oddzielające część pracowniczą od nuklearnej, tudzież tunele chemiczne. Potem drugie i trzecie i czwarte, kurwa, no nie chcę umierać, jestem zbyt zjebany, by umrzeć w ten sposób. Idę wzdłuż korytarza napierdalania promieniami alfa, beta, no i trochę gamma z niekontrolowanej reakcji rozszczepiania uranu dwieście trzydzieści trzy tylko trzy metry za ścianą. Zajebiście. Jeśli nie umrę, to będzie pierdolony cud. Wracając, idę. Idę ciągle penetrując ciasny, ciemny korytarz. Zaczyna mi się kręcić w głowie. Kurwa, ale tu gorąco. Staram się iść dalej, wciąż nie zważając na pierdolony uran dwieście trzydzieści trzy rozgrzany do setek tysięcy stopni tuż za ścianą. Widzę systemy mechaniczne, zębatka, co się blokuje. Wyciągam coś, co przypomina kawałek materiału. Zębatki ruszają, woda zaczyna zalewać reaktor. Światło zapala się. Serio, kurwa, serio? Sukienka. Jebana w dupę przez Dimitra różowa sukienka. Ryzykuje swoje jebane życie przez kurewską sukienkę. Kurwa! Życie, ty kurwo! Sukienka zaczyna świecić. Co do chuja? Zielona woda wdziera się do tunelu, sukienka owija mi się wokół szyi, nie mogę jej zdjąć. Najwyraźniej ilość promieniowania, którą przyjęła, zmieniła strukturę molekuł bawełny do tego stopnia, że zaczęła żyć. Jeśli nie zdechnę, co jest bardzo możliwe, opatentuję to. Anony, kurwa, będę bogaty. Albo może nie, oczy zachodzą mi mgłą, sukienka, co do kurwy. A! Ta różowa suka wbija mi setki nitek w szyję. Czuję, jak bawełna przechodzi przez moje żyły. Kurwa!
Zajebie cię! A! Tracę przytomność. No niestety to nie koniec. Po chwili przytomność odzyskuję. Czuję ból w całym ciele. Nie ma miejsca, które mnie nie boli. Skóra, organy, jaja, kurwa, ty promienna pizdo! Aaaa! Czuję, jak każda komórka mojego ciała zmienia się, to znaczy czułem. Znowu straciłem przytomność. Nie wiem, ile minęło czasu, ale jebać i tak pewnie zdechnę od choroby propromiennej. Otwieram oczy. Wszędzie woda i pływające nitki. Dalej boli mnie wszystko. Oprócz chuja. Czekaj chwila, kurwa, moment. Gdzie mój pisior? Zajebali mi małego. Oddajcie mi chuja, wyjebane skurwysyny! Nie mogę też utrzymać równowagi, zaczynam przechylać się do przodu. Czekaj, co? Ja mam cycki? Co jest, kurwa? <laughs> Miętolu, miętolu. Cycki! <laughs> Kurwa, ja jebie cycki! <laughs> O, miętolu, miętolu. Ehm, Anony, jestem kobietą. Sukienka najwyraźniej zmodyfikowała mój kod genetyczny. Zamiast chromosomu Y mam teraz drugi X. Jestem pierdole, pierdoloną woman man albo man women. Dobra, przyznaję, słabe nazwy. Słabe jest też to, że pizdę mam sklejoną skórą, ala błoną, a na mordzie broda. Melodyjnie. Ja je mie. O chuj. Mój głos nie jest już aż tak zjebany. Choć i tak nie przeważa to bólu dupy bycia kobietą z brodą bez możliwości brania przyjemności z ru ru ruchania. Hmm. Coś mi się tu nie zgadza. A no tak, powinienem być martwy. No właśnie, powinienem, a nie jestem. Najwyraźniej atak morderczej sukienki dał mi o ironię odporność na promieniowanie, więc pomimo wszystkiego profit. Wychodzę, w głównej sali nikogo nie ma. No tak, wszyscy spierdolili, tylko niższy stażysta dalej tapla się we własnym gównie. No nic, w takim razie też spierdalam, zmieniam ubranie, żeby czujniki nie dostały golca pierdolca i na luzie wychodzę ze zjebanego reaktora. Chowam się przed rodziną, znajomymi, zmieniam imię, nazwisko, no i oczywiście płeć w dokumentach. Jestem pierwszym transseksualnym mężczyzną z przymusu, a nie własnej woli. W końcu w czymś jestem pierwszy. Wracając, zmieniam je, ponieważ chcę zacząć z czystą, nie męską kartą. No i wiecie, dyshonor dla rodziny, tata, sudoku, wujek Dimitri, który zapewne na siłę będzie próbował mi wsadzić. Choć z moich obserwacji wynika, że woli chłopców. Wybieram sobie jakieś tam imię i nazwisko, trochę zabawne, no i proste. Czemu? Bo mogę. Jeszcze napomknę o moim bohaterskim wyczynie w reaktorze. Czy coś dał?
No ni chuja, co prawda systemy zadziałały, ale i tak reaktor pierdolnął, bo wodór. Ewakuacja w promieniu pięćdziesięciu kilometrów, więc ten, no. Moje poświęcenie i feminizacja gówno dały, tak jak i niższy stażysta. Chyba dalej tam siedzi. Anyway, wracam do Polski, zaczynam brać lekcje śpiewu, aktorstwa. Rozwijam się w kierunku artystycznym, jak na men women, tudzież woman men przystało. I idzie mi kurwa zajebiście. Po zaledwie dwóch latach dostaję się na Akademię Muzyczną. Spoko miejsce, żadnych incydentów nie ma, bo dorosłość mocno. Trzy lata kończę ją i wracam do rodzinnego Gmunden. Niewiele się zmieniło, albo nie pamiętam. Anyway, po raz szósty. Sam nie wiem, jako że żeńskie hormony mocno trzepią banie i poziom testo wyższy niż powinien. W sumie nie wiem, jaki jest dla mnie prawidłowy, ale walić. Rozpoczynam karierę muzyczną. Najpierw występuję w małych barach, po pół roku biorę udział w programie telewizyjnym. Jestem pierdolonym fenomenem. Ludzie zauważają mój talent, moje piosenki są na listach przebojów. Kurwa, jestem sławny. No na razie, ale to się zmieni, jak za chwilę przeczytacie. Rok dwa tysiące trzynasty wygrywam tak zwane wewnętrzne eliminacje i mam w związku z tym reprezentować kraj w międzynarodowym konkursie. Jak do tego doszło, nie wiem, ale jebać. Jestem zapraszany, to znaczy zapraszana do różnorakich programów telewizyjnych. Czas mija, a ja przygotowuję się, przygotowuję się na ten dzień. dziesiątego maja dwa tysiące czternastego finały. Udział biorą między innymi mój kraj, Polska, Rosja, Francja, Włochy i tak dalej. dwadzieścia sześć krajów, zaraz wychodzę na scenę, jednocześnie pisząc to wyznanie. Moją historię, historię mojego życia. Czekajcie chwilę. Jeden finał później. Kurwa, wygrałem. Wygrałem jebany dwudziesty szósty konkurs Eurowizji, będąc kobietą z brodą. Nie wierzę, co się odje... Pewnie już się domyślacie, kim jestem. Nazywam się Conchita Wurst, a to moja historia. Rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance, retribution. I skurwa demon, cycki!